Witam wszystkich. W związku, że niedługo zbliżają się święta, pomyślałam, że pokażę Wam dzisiaj, jak można wykonać oto takie pudełeczko z filcu, które można dać w prezencie lub może być ozdobą w domu. Potrzebujemy do tego filc. Może być do tego kolor zielony, czerwony, biały. To już od nas zależy, jaki chcemy, tak? Ja wykonałam pudełeczko z filcu popielatego. Do tego potrzebujemy szablon, żeby wykroić oto pudełeczko. Szablon zrobiłam z brystolu, posklejałam go w częściach. Tu są takie wymiary tego pudełeczka na szablonie. Aby wykonać tą część, wyciąć czterokrotnie i podzielić ją na cztery części później, aby wyszły takie skrzydełka. Po złożeniu wyjdzie nam coś takiego. Tak więc teraz wytnę szablon. Dzięki z szablonu pudełeczko, obrysowując można mydłem krawieckim. Ja użyłam do tego zwykłego długopisu, delikatnie obrysowując. Tu jednak chowamy, aby wiedzieć, gdzie przeciąć.
Tak oto wycięliśmy, wycinamy nasze pudełko. Wielkość pudełka zależy tylko od nas, jaki zrobimy, jaki zrobimy wielkość szablonu.
Coś takiego nam powstało. Musimy teraz mocno, najlepiej można to zrobić przy pomocy żelazka, przyprasować, nadać kształt i nadajemy kształt naszemu, naszemu pudełku. Teraz możemy przyozdobić pudełeczko serduszkami. Ja użyłam foremek do ciast. Aby były bardziej kolorowe, możemy zrobić serduszka podwójne. Będzie bardziej świątecznie. Takie serduszka możemy przyszyć.
O, w ten sposób. Aby całkiem było naprawdę świątecznie, odrysujemy choinkę. Tak oto pudełeczko może posłużyć na drobiazgi, na zabawki dla dzieci drobne. I myślę, że ktoś, kto potrafi troszeczkę igłą się posłużyć, potrafi takie pudełeczko sam zrobić. Nie potrzeba maszyny, a jeśli nawet ktoś nie lubi igły, to te elementy można przykleić na klej.